W sytuacji podobnej co Włosi znaleźli się Niemcy, którzy zaczęli podejmować walkę o zjednoczenie ich narodu. Idea zjednoczenia stała się wówczas popularna wśród studentów, inteligencji oraz burżuazji niemieckiej. W tysiąc osiemset szóstym roku upadła Rzesza Niemiecka, przez co zaczęły powstawać różne organizacje międzypaństwowe chcące zjednoczyć Niemcy. A do tysiąc osiemset piętnastego roku pod przewodnictwem Napoleona pierwszego istniał Związek Reński, którą, który zmienił swoją nazwę na Związek Niemiecki po tym jak upadł cesarz Francuzów. Związek Niemiecki należał do Austrii, która ubiegała się o panowanie nad Niemcami, ale o władzę ubiegały się także Królestwo Pruskie, z czego wywiązała się rywalizacja pomiędzy tymi dwoma państwami. Prusy dążyły do wcielenia w życie idei, idei małych Niemiec, ale Austria pragnęła koncepcji wielkich Niemiec. Z czasem zaczęło wzrastać znaczenie Prus, co było związane z ich rozwojem gospodarczym i z tym, że prowadzili oni skuteczną politykę, a raczej ich władze prowadziły skuteczną politykę. Proces e, jednoczenia Niemiec został przyspieszony w tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym, gdy na tronie zasiadł Wilhelm pierwszy Hohenzollern. Rok potem na stanowisko kanclerza został wybrany polityk Otto von Bismarck. Prusy rosły w siłę, Austria słabła. Rozprawiała się ona z wewnętrznymi problemami, słabła jej rola w polityce międzynarodowej oraz przegrała ona wojnę z Francją i Sardynią w tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym. Co do Bismarcka, jego politycznym celem było zjednoczenie Niemiec pod kierunkiem Prus. A nie bał się on używać siły militarnej. A na szefa sztabu mianowa-, mianowano Helmuta von Moltke, który był jednym z najbardziej wybitnych strategów dziewiętnastego wieku. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym Bismarck był już wspierany przez Austrię i wywołał on wojnę z Danią o księstwa Szlezwik i Holsztyn. Głównym celem było wzmocnienie pruskiej armii i osłabienie Austrii. Po wygranej Prusy wzięły sobie Szlezwik, a Austrii przypadł Holsztyn, co dość szybko doprowadziło do konfliktu między tymi dwoma państwami. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym Austria była popierana przez Bawarię, Wittenbergię i Saksonię i wystąpiła ona przeciwko Prusom. Armia austriacko-saska przegrała tą wojnę trzeciego lipca tego samego roku pod Sadową.
Przez zawarcie pokoju w Pradze Prusy przejęły Holsztyn. Włochy zajęły Wenecję, a cesarz Franciszek Józef Pierwszy zgodził się na rozwiązanie Związku Niemieckiego. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym Prusy zwoły, powołały Związek Północno-Niemiecki obejmujący dziewiętnaście państw. Zgodnie z konstytucją, która była uchwalona przez parlament, yy, dziedzicznym przewodniczącym związku został król pruski. Po klęsce z rąk Prus osłabieni Habsburgowie zmuszeni byli dokonać zmian w swojej monarchii. Austria utraciła wtedy wpływy z Niemcami, a narody ją zamieszkujące coraz bardziej domagały się autonomii. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku władze w Wiedniu zgodziły się na niezależność monarchii, ale tylko dla Węgrów. Na mocy umowy powstało Królestwo Węgierskie, a tytuł króla Węgier nosił odtąd cesarz austriacki. Polityka zagraniczna, armia i skarb państwa stały się wspólne, ale główne instytucje dalej były oddzielne. E, nowe państwo nosiło powszechnie nazwę Austro-Węgry. Napoleon trzeci uważał się za protektora katolickich krajów i przez to nie chciał dopuścić do utraty wpływów w tamtym regionie. Bismarck natomiast rwał się do wojny z Francją, tak więc, żeby mieć do niej pretekst, e, posunął się do prowokacji, używając skróconej wersji depeszy emskiej. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku Francja wypowiedziała wojnę Prusom. Francuzi byli pewni tego, że wygrają, ale okazało się, że to Prusy i ich sojusznicy mieli przewagę, przez co główne siły Francji zamknęły się w twierdzy Sedan i drugiego września tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku skapitulowały. Do niewoli dostał się cesarz Francji, a miesiąc później Prusacy zdobyli kolejną twierdzę. Następnie, poprzez podpisanie przez nowy urząd wstępnych warunków pokojowych z Niemcami, nowy francuski rząd podpisał wstępne warunki pokojowe z Niemcami. Przez to wybuchła kolejna rewolucja robotnicza. Utworzony rząd, który był nazywany Komuną Paryską, istniał siedemdziesiąt dwa dni i w ciągu tych dni ogłosił szereg bardzo radykalnych reform. Mimo obalenia rządów i masowych represji przeciwko Francuzom, system republikański okazał się być tym, który pozostał na stałe. Francusko-niemiecki pokój natomiast został podpisany we Frankfurcie dziesiątego maja tysiąc osiemset siedemdziesiątego pierwszego roku, przez który Francja utraciła Alzację i Lotar- Lotaryngię.
Zanim do tego doszło, Niemcy ogłosili powstanie drugiej Rzeszy w okupowanym Wersalu osiemnastego stycznia tysiąc osiemset siedemdziesiątego pierwszego roku.